Juana Miguela i tego doktorka. Nic dziwnego, to żmija. Jest zimna i wyrachowana. Omotała obydwu Jeśli Juan Miguel nie spełni jej oczekiwań, ma w odwodzie tego drugiego. Kto wie, co jeszcze knuje? Dzień dobry. Wy się znacie? Mariciuj jest naszą córką. Wszyscy już o tym wiedzą. Ja, to, to lo sabe. <noise> ja nie wiedziałam. Przepraszam. <noise> Proszę dalej. Ty też kogoś szukasz? Już mi lepiej. Możesz iść. Chciałbym wiedzieć, co się z Tobą dzieje. Nie martw się. To mi się czasem zdarza. Ale nie chciałam tam zostać. To byłoby straszne. Małam się być sama, bo. Teraz nic się nie stanie. Dziękuję za pomoc. Możesz iść. Nigdy nie widziałem Cię bez okularów. Szkoda, że musisz je nosić, bo masz piękne oczy. Przypominają mi czyjeś inne. Skrywasz je, jakbym mógł w nich odkryć jakąś tajemnicę. Jesteś skromną, małomówną i lękliwą osobą. Czego się boisz, Blanko? Co się z tobą dzieje? Kogo szukasz? Nie widzę omara. Czy to prawda, co mi powiedział? A co? Że teraz na pewno się pobierzecie. Tak, to prawda. Jestem chora. Co to za choroba? Juan Miguel mi nie wyjaśnił. Co ci dolega? Są chwile, kiedy przestaję być sobą. Zapominam o wszystkim i staję się kimś innym. Kimś innym? Kim? Dlaczego wychodzisz za Omara? Nie kochasz go. Kochasz mnie? Zdaje się, że dość już o tym rozmawialiśmy. Nie sądzę. Ty idziesz swoją drogą, ja swoją. One nigdy się nie przetną. Część drogi musimy przebyć razem, choć tego nie chcesz. Coś nas łączy. Nasz syn. Jest dzieckiem miłości, którą obdarzyliśmy się wzajemnie. Nie możesz zapomnieć o moim dziecku? Boże, już drugi raz mnie o to prosisz. A czy ty mogłabyś zapomnieć o nim? Nie. Oddałabyś mi go? Nie. Zgodziłabyś się nie widywać syna? Jasne, że nie, ale to co innego. Nieprawda. Juanito jest moim dzieckiem tak samo jak Maita. To, że nie będzie ze mną mieszkał, nie znaczy, że będę go mniej kochał i czuł za niego mniej odpowiedzialny. Spełnię swój ojcowski obowiązek. Możesz być tego pewna. Musisz mi to wyjaśnić. Nie ma czego wyjaśniać. Coś przede mną ukrywasz. Niby co? Nie wiem, ale coś mi mówi, że skrywasz wielki sekret. Zmienia ci się charakter? Oby Juan Miguel wrócił, do mnie jego wujostwa jest blisko. Zadałem Ci pytanie. Czemu mi nie odpowiesz? Co tu robisz? Myślałem, że zostaniesz z rodzicami Elsy. Poczułam się zmęczona i wróciłam taksówką. Rosja ci nie powiedziała? Nie widziałam się z nią. Blanka też chyba wróciła. Tak, ale nie ze mną. Przywiozł ją twój przyjaciel, ten, który się tu ostatnio zatrzymał. Omar? Właśnie. Odprowadził ją do sypialni i wciąż tam jest. Powiedz, co ci jest? Może zdołam ci pomóc? To? Wszystko. Zmienia się we mnie absolutnie wszystko. Co takiego? Cała ja, moje uczucia, zasady, nawyki. Jakbym stawała się inną kobietą? Całkowicie inną. Nie rozumiesz mnie, prawda? Na razie nie. Staję się inną osobą. Zamieniam się... Co się dzieje? Co tutaj robisz? Omar zjawił się w moim życiu w krytycznym momencie, kiedy spodziewałam się dziecka, a tu nagle z wstała pierwsza żona Juana Miguela. Zostałam na lodzie, więc ukryłam się w jego hacjędzie. Znalazłam tam dach nad głową, miskę strawy i miłość. Ojciec Anselmo powiedział mi, że miałaś ciężki poród i że Leopardo uratował Ci życie. Tak, i życie dziecka. Naprawdę go kochasz? Blanka źle się poczuła. Ty zniknąłeś, więc poprosiła, bym ją odwiózł. Nie było mnie tylko przez chwilę. Rozmawiałem z ojcem Anselmem. Zapewne to było wtedy. Dlaczego do mnie nie zadzwoniliście? Dzwoniłem na twoją komórkę, ale było zajęte. Potem do domu twojej kuzynki. Odebrała jakaś kobieta i kazała mi czekać. Lecz nie podszedłeś do telefonu. Nikt mi nie przekazał wiadomości. Oddałem Ci przysługę, więc zamiast mnie przesłuchiwać, lepiej zajmij się nią, bo cię potrzebuję. Skoro już tu jesteś, mogę wyjść. Pozwolić, Blanko? Pójdę po Mariciuj. Przepraszam. Co ci się stało? Poczułam, że zaraz znów to się stanie. Przeraziłam się, że ona zjawi się przy wszystkich. Czy coś cię zdenerwowało? Nie wiem. Usłyszałam w głowie głos Iwet. Dziwne. Jak to możliwe, że teraz zdołałaś nad tym zapanować, a nocą nie potrafisz. Uważasz, że cię oszukuję? Podejrzewasz mnie? Nie, jak możesz tak myśleć? Chciałam, żebyś mi pomógł, ale cię nie było. Co się stało? Dlaczego zwróciłaś się do Omara? Akurat rozmawiał ze mną. O czym? Powiedział, że żeni się z Tak. Takie ma plany. Uważasz, że je zrealizuję? Czemu to Cię interesuje? Niech każdy żyje własnym życiem. Skoro poczułaś się źle, odpocznij. Porozmawiamy później. Skoro tego sobie życzysz, odpocznę trochę. Tego właśnie pragnę, żebyś mi zaufała. Bardzo chciałem wrócić. Już nie wyjedziesz? Nie. To dobrze. Zamieszkam w stolicy. Zrobiłem specjalizację. Jestem okulistą. Mam nadzieję, że mi się powiedzie. Ja też. Chcę zarobić na własny gabinet. Za rok powinno mi się udać. Za rok powinno mi się udać. Nie jesteś już sfrustrowanym studentem. Stałeś się kimś. Nikt już nie będzie tobą pomietał. Wszystko przed tobą. Na to liczę. Myślę, że na swój sposób kocham Omara, ale sam wiesz, jak różne są oblicza miłości. Tak, tak, jest miłość platoniczna, miłość braterska, taka jak moja do ciebie I miłość prawdziwa, taka jak moja do polity. Oby ci się udało wydostać ją z klasztoru Fajnie byłoby, gdybyś się z nią ożenił Dobra nazwa spara, jak dwie turkaweczki Bylibyście ze sobą szczęśliwi Spróbuję, Marichui jest Omar. Rozmawialiśmy o tobie. To mój kumpel Adrian. Gratuluję. Ja nie miałem tyle szczęścia. W jakim sensie? W każdym. Przepraszam, muszę iść. Co chciał mi powiedzieć? No bueno viens...